Witam wszystkich tutaj, Wiedzmin8TV i gram dzisiaj w mapkę Jake'a i Wojtka.
Która nazywa się My World is Dark V1.0.
Tak. Okej, jest noc, to idziemy spać.
Tak, to jest właśnie.
Tak, lubię spać. A ty lubisz?
Tak.
Fajnie.
Zasady.
Aha.
To ja czytam.
No też.
1. Nie niszcz bloków. 2. Przełącz na peaceful. Masz peaceful?
Ja mam.
Dobra. 3. Diaksy to punkty. 4. Możesz niszczyć to, co będzie napisane. 5. Graj na survival. 6. Nie cheatuj, tylko TP. 7. Zapisuj liczbę diaksów. 8. Nie oszukuj na parkurach. No to możemy zaczynać.
Okej.
Idziemy.
Dobra.
No jest pierwszy.
Niż glinę.
O!
O ja cię.
Glina.
A ty jest na kreatywnym?
Nie.
Dlaczego tak szybko kopiesz? O, dwa diamenty. O. Ile było zasad na spawnie? Raz, dwa, 8.
8.
Jest.
O, dobra.
Okej.
To ja idę. Ja idę pierwszy.
Niż glinę. Dobra. Czekaj, bo ja to glinę.
A, glina, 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 glina. Dawaj.
Dwa.
Dobra, bierz ty, bierz ty.
Okej.
To ja idę pierwszy.
Nacisnąć ci?
Nie. Dam sobie radę.
Dobra, no to idź. Okej.
O, idziemy. Idziesz?
Idę. Mi się nie uda. Jest! Udało się. O, glina. 3. Mam już 7.
Spoko.
Niż glinę. Okej. Jest. Niż glinę. O.
O, znalazłem przejście.
Co znalazłeś?
Znalazłem przejście.
Jakie przejście? Aha, ojej. Nie. Ała. Ej, palę się. Ała. Czekaj, poczekaj, aż przestanę się palić. Nie pal się. No, okej.
Sprint!
Nie trafiło mnie, Matrix.
1. Skacz kolejny po klocach. 2. Niszcz glinę.
Spoko. Może mi się udać. Ej, zapisz gdzieś, że mam 8 diamentów. To skacz pierwszy.
Dobra. Ej, tu skrzynka jest. U góry.
O, okej.
O, 5 diamentów.
13. Okej, idziemy.
Ile masz teraz?
13.
No to idziemy dalej.
A, o, udało mi się.
Wow. A ja muszę kolejno po klockach?
Tak.
Okej, to ty nie musisz, bo to jest twoja mapka, więc... Dobra.
Mam skrzynkę. 4 diamenty.
To zaraz mi dasz. O kurczę. Ale to jest trudne tu. Jest. Udało się. Jest. Spoko. Jest. A, udało się.
Ja czekam na ciebie, jestem na samym dole.
Dobra. Ile tam diamentów było?
Ile? 4.
Okej, to zaraz mi dasz.
To mamy 17 już.
Spoko. Dobra. Jestem. Przesuń się. Okej, jestem.
Masz, bierz diamenty.
Okej. A dziękuję, dziękuję.
A co to jest? O, wędka.
No przecież...
Bierzemy wędki. To chodź ty pierwszy.
Aha, ja wiem, o co chodzi.
To ja zostawiam wędkę.
No, dobra, to ja to mam wszystko robić? <laughs> Ja wsiadłem do tego wózka!
No. Po co?
Nie wiem, nacisłem guzik. Znaczy, nie nacisłem tego guzika, co trzeba.
O, możemy iść.
O ja. I co, my to mamy przepłynąć, tak?
O ja, to. Tak. <laughs>
A, węgiel. Węgiel mam tu zrobić?
Aha, tak, no.
Okej. No ja odwrotnie. Co tam jest? Dobra. Ej, gdzie mój węgiel?
Ja wziąłem węgiel. Ja wziąłem węgiel, to się posuń, to się posuń.
Dobra.
Pojechało.
Ło. Koniec? Dziękujemy za przejście mapy. Kanał YouTube Wojtek Szmalenberg, kanał YouTube Miłosz Paszkowski. KAK 23, co to jest? Max liczba diaksów to 17.
No mój kanał na YouTubie.
Ja mam 17!
Wow!
Moje. Ile masz?
Dziękujemy za przejście mapy i prosimy, abyście zasubskrybowali nasze kanały na YouTubie.
Tak, oglądajcie, komentujcie i subskrybujcie. No, Miłosz powiedział. Dobra, no to cześć. Pożegnaj się ładnie. Sorry.
No cześć!